Ku czci Murraya N. Rothbarda, zwanego Mr. Libertarian. W dobie, gdy etatyzm atakuje kapitalizm, niektórzy zwolennicy wolności dryfują ku prawicy. Wojny wywołują presję na solidarność. Libertarianie mówią, nie chwytać się żadnej partii. USA wmaszerowało do Iraku, mówiąc o mniejszym złu, ale nie wszyscy się z tym zgadzają. Libertarianie uważają, że Saddam musi odejść, ale bez interwencji państwowej. Odrzucamy oskarżenia o utopijność. To państwo jest utopijne i nierealne. Również Rosja i Czeczenia powinny walczyć przeciwko państwu, a nie wewnętrznie. Krytykujemy państwo socjalne, nie myląc ofiar ze sprawcami. Bezrobocie jest wynikiem interwencjonizmu państwowego, nie naciągaczy. Wszyscy korzystamy z państwowych świadczeń, wszyscy jesteśmy naciągaczami. Ekologia i rynek. Respektujmy decyzje rynkowe. Gdy surowców brakuje, rynek sam zadba o alternatywy. Nie konsumuj ekologicznie modyfikowanej żywności, jeśli jej nie ufasz. Wsparcie państwowych elektrowni atomowych to sprzeciw wobec gospodarki rynkowej. Bronimy prawa do swobodnego wyrażania myśli, jak prawa własności. Media mają prawo do jednostronności. Państwowy przymus to ograniczenie wolności. Libertarianie nie żądają obiektywności od mediów, tylko wolności od państwowej kontroli. Słowa Stefana Blankertza rezonują jak nigdy dotąd. Libertariańska zasada, poza prawicą i lewicą, jest dziś bardziej aktualna niż kiedykolwiek. Czy jesteśmy gotowi żyć według tych zasad? Libertariańska droga może być naszym wyborem na przyszłość.